Kolejna archiwolta to wycieczka w przyszłość. Chcemy zobaczyć, jak Szczecin będzie wyglądał za kilka lat pod względem parkowania. Rozpoczynamy od Berlina. Mamy wrażenie, że właśnie tutaj możemy doświadczyć podróży w przyszłość. Naszą podróż przez Berlin rozpoczynamy na obrzeżach miasta. Na tej ulicy możemy zobaczyć auta zaparkowane dokładnie w kierunku jazdy. To w Berlinie jest bardzo ważne. Jeżeli zobaczylibyśmy miejsce po drugiej stronie i chcieli zaparkować niezgodnie z kierunkiem, w którym się poruszamy, na pewno policja wynagrodzi nas mandatem. Rzecz druga, zobaczcie Państwo, to jest ulica dwukierunkowa, ona jest bardzo wąska, nie ma wyznaczonych miejsc parkingowych, kierowcy wiedzą, że mogą zatrzymać auto po jednej ze stron, natomiast nikt nie zajmuje chodnika. Chodnik dla pieszych, jezdnia dla pojazdów. Na przykładzie tej ulicy świetnie widać po pierwsze dobre wykorzystanie miejsca, przejazd bramny i miejsce wykorzystane co do centymetra. Ważna jest również kultura parkowania. Jedno auto na jedno miejsce parkingowe. Miejsca parkingowe tutaj znajdują się z jednej strony równolegle do ulicy, z drugiej strony pod ukosem, co powoduje, że ta ulica nie jest wygodna, bo ona ma nie być wygodna. Kto może w Berlinie zrezygnować z auta, rezygnuje. Zbliżyliśmy się jeszcze bardziej do centrum. I teraz, proszę Państwa, mamy sytuację bardzo zbliżoną do tego, czego doświadczamy w Szczecinie, czyli na środku aleja spacerowa pozostawiona dla pieszych, dwa pasy ruchu, ścieżka rowerowa, miejsce dla rowerów i miejsce parkingowe. Jak w takim miejscu realizować dostawy? Otóż, proszę Państwa, ten pas prawy, on jest właśnie po to, żeby można było zatrzymać się na światłach awaryjnych i coś dostarczyć do sklepu. To widzimy dokładnie tam. Oczywiście nie wszystko w parkingowym Berlinie wzbudza nasz entuzjazm, natomiast bardzo podoba nam się wykorzystanie wnętrz kwartałów. W Szczecinie często we wnętrzach kwartałów parkujemy, natomiast w Berlinie przy Rosenthaler Straße jest fajna koncepcja wykorzystania podwórek jako przestrzeni miejskiej. To jest sieć połączonych ze sobą podwórek. W części mamy funkcje gastronomiczne, kulturalne, artystyczne. W części po prostu wiele nasadzeń zieleni, dzięki czemu atmosfera wewnątrz tych podwórek jest bardzo przyjemna. Panuje tam taki chłodny mikroklimat. Można wjechać tutaj autem, ale tylko po to, żeby wykonać dostawy. Absolutnie nie ma parkowania wewnątrz kwartałów przy Rosenthaler Straße i w większości kwartałów berlińskich. Berlińska polityka komunikacyjna mocno zwraca się w kierunku rowerów. Tutaj mamy tego doskonały przykład. Szary pas to pas dla komunikacji miejskiej, czerwony to strefa kolizyjna dla ruchu rowerowego i komunikacji miejskiej, ponieważ tutaj muszą te dwa ciągi komunikacyjne się ominąć.
Natomiast tutaj widzimy już pas przeznaczony tylko i wyłącznie dla rowerów. Za pasem rowerowym widać oznaczenie na pasie jezdni. To oznaczenie mówi nam, że w tym miejscu można zrealizować dostawę dla sklepu czy restauracji znajdujących się w pobliżu. W jaki sposób możemy sobie ułatwić parkowanie w centrum Berlina? Po pierwsze, możemy skorzystać z aplikacji Apka Flow, a po drugie, jeśli nie chcemy zabierać naszego auta do centrum, możemy skorzystać z Park and Ride. Ta formuła zdobywa coraz większą popularność w Szczecinie, ale zobaczmy, jak od lat korzystają z niej Berlińczycy. Zostawiliśmy nasz samochód i idziemy na dworzec. Formuła przesiadania się nie musi dotyczyć samochodów. Tutaj widać, że przesiąść się można również z roweru do komunikacji miejskiej. Jednym z moich ulubionych aspektów związanych z architekturą jest to, jak ona pięknie łączy różne epoki. Za nami zabytkowy budynek dworca, który służy również dzisiaj. Wewnątrz tego obiektu jest prosto. Mamy to, czego tak naprawdę potrzebujemy. Coś dobrego do jedzenia na drogę i wygodna komunikacja również w deszczowej porze do kolejnego środka transportu. A teraz fragment z przyszłości. Co prawda nie jesteśmy na trasie szczecińskiej SKM-ki, ale mam nadzieję, że tak właśnie będzie to wyglądało. Do kolejki wygodnie się wsiada, dlatego że poziom peronu, zobaczcie Państwo, jak jest wysoki. W zasadzie sprowadza się rower czy hulajnogę poniżej poziomu peronu. Te kolejki kursują do centrum i w różnych innych kierunkach mniej więcej co 2-4 minuty. Jest to więc bardzo wygodna i gęsta sieć komunikacji. Ten parking zaskoczył nas swoją wielkością, bo jest stosunkowo mały. Zaskoczył nas tym, że jest bezpłatny, ale nie zaskoczył nas tym, że znajduje się pod trasą szybkiego ruchu, bo to już przypomina nam Szczecin.